Pracownia Kształtowania Przestrzeni.
Trudna do wymówienia, ale bardzo sympatyczna. Jaka przestrzeń? Proszę bardzo. Bardzo chętnie odpowiem Państwu, drodzy moi, ponieważ właśnie w ramach tej pracowni studenci projektują bardzo dużo obiektów w przestrzeni miejskiej, zdecydowanie bydgoskiej, bo chcemy, żeby studenci przy okazji poznali trochę lepiej miasto i projektowali w warunkach zdecydowanie konkretnych, opartych na uwarunkowaniach realnych, poznając ograniczenia, jakie funkcjonują w przestrzeni i dzięki temu po prostu ucząc się bardziej praktycznie, a nie teoretycznie. Jakie konkrety mogę tutaj ze swojej strony przedstawić czy omówić krótko? Na przykład studenci projektowali rynek w Starym Fordonie, nabrzeże Fordonu w Starym Fordonie, port w Starym Fordonie. Były to miejsca, które zostały później przełożone na profesjonalne projekty i one są już realizowane w tej chwili. Dokładnie na dniach już wjeżdża ciężki sprzęt i zaczyna, zaczyna pracę. Nasi studenci projektowali również nabrzeże Brdy i będą to nadal robili z racji tego, że zagospodarowanie miasta związane z rzeką zostało przez mieszkańców wybrane jako priorytet i my oczywiście się natychmiast w to wpisujemy i będziemy różnego rodzaju realizacje wykonywać zgodnie z tym. Ostatnia świeżynka to projekty studenckie dedykowane przestrzeni Wyspy Młyńskiej. Część z nich będzie zrealizowana dla Młynów Rotera, dla Parku Kultury. Także po prostu jakby punktem wyjścia i założeniem, jeśli chodzi o pracę w pracowni kształtowania przestrzeni, to jest uczenie się na żywym organizmie miejskim. Najpierw czytam ja. Czy na zajęciach wykonuje się makiety, czy korzysta z trzy D? Potwierdzam, że takie jest pytanie. I potwierdzam odpowiedź. Owszem, <laughs> owszem, ale oczywiście nie od początku, bo musicie wiedzieć, że zajęcia, zajęcia w pracowni kształtowania przestrzeni trwają na pierwszym, na pierwszym stopniu dwa semestry, ale możecie również je kontynuować na stopniu drugim, na studiach magisterskich i oczywiście im dalej w las, tym więcej drzew. Wiadomo, że na początku niewiele umiecie, więc zaczynacie od pracy na makietach, na żywych makietach, budujecie modele, Latacie z aparatem fotograficznym i szukacie tego, co zawsze widzieliście, ale nie wiedzieliście, że widzicie. A dopiero za chwilę zaczynacie projektować stosownie oczywiście do Waszych umiejętności, które równolegle nabywacie na, na innych przedmiotach, także rzeczywiście w pewnym momencie pojawiają się, pojawiają się projekty trzy D. Także to jest jakby efekt finalny. Jakie narzędzia używane są podczas zajęć? To jest jakby częściowo łączy się z poprzednim pytaniem. Już prawie, że zaczęłam na nie odpowiadać, ale opowiem może, jak wygląda, jak wygląda praca na właśnie na, na pierwszym roku, na pierwszym semestrze i później na, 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 na pierwszym stopniu. Zależy mi na tym, żebyście korzystali jakby właśnie z różnych narzędzi i jakby ten stopień komplikacji jest dostosowany do Waszych umiejętności. Zaczynacie od analizy pewnych pojęć. Rytm, harmonia, kontrast, skóra budynku tak zwana, czyli różnego rodzaju wykończenia, materiały i tak dalej. Żeby umieć je dostrzec, żeby umieć, żeby umieć korzystać w sposób świadomy z, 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 jakby z, ze znaczenia tych poszczególnych elementów już w projektowaniu, musicie umieć je znaleźć. I to wcale nie od razu w architekturze, ale najpierw w naturze. Chodzicie i robicie zdjęcia natury. Szukacie jakby ilustracji tych pojęć w, w, w naturalnych warunkach, w przyrodzie, w tym, co Was otacza. Okazuje się, że przyroda jest najpiękniejszym punktem odniesienia do, do późniejszych Waszych analiz i projektów. Drugi etap to ta sama, te same poszukiwania, ale dotyczące już konkretnie architektury. Znowu, najpierw aparat i, i chodzenie i oglądanie. Także jak gdzieś zobaczycie takich ludzi, którzy chodzą po mieście i trochę dziwnie wyglądają i tak się rozglądają różnie, to są na pewno studenci wzornictwa pierwszego roku, którzy właśnie mają zadanie na przykład dominanta, akcent, no i myślą, cóż to jest i gdzie tego szukać. Jak już to przerobicie, i to jest to pierwsze narzędzie, czyli narzędzie fotograficzne i wasze oko, głowa, to jest narzędzie, które was nie powinno opuszczać, wręcz przeciwnie, no, musicie je rozwijać przez całe studia. Potem zaczyna się część praktyczna, czyli projektujecie model, model abstrakcyjny. Tutaj widzicie za mną kilka takich przykładów. To są właśnie modele, które ilustrują poszczególne pojęcia. Każdy ze studentów takie pojęcie właśnie dostaje. I to nie jest, jak widzicie, żaden model konkretnego obiektu, tylko raczej bardziej model abstrakcyjny, który ilustruje, jak dane pojęcie funkcjonuje w przestrzeni, jak ono może oddziaływać na przestrzeń, jak możemy korzystać w sposób właśnie świadomy z tego, co o danym pojęciu wiemy, czy, czy udało nam się ustalić. I wreszcie ostatni etap, i to jest cały czas, jesteśmy na semestrze, na semestrze pierwszym, pierwszego stopnia. Ostatnim etapem jest projekt, kiedy to student projektuje dowolny obiekt wzorniczy, ale oczywiście wpisany w przestrzeń miejską, a więc mogą to być różnego rodzaju elementy, nie wiem, siedziska, jakieś, jakieś pojemniki na, na zieleń, obiekty dla dzieci, obiekty dla ludzi starszych, jakieś obiekty sportowe, ale wszystko mówimy o małej skali, czyli meble miejskie, mała architektura i tak dalej. Ale one muszą być zaprojektowane tak, by znowu wykorzystać to analizowane pojęcie i wpisać dokładnie swój projekt w kontekst przestrzenny wybrany, wybrany. Czyli tutaj jak gdyby student już pokazuje, na ile zrozumiał to, te swoje poszukiwania i na ile potrafi je wykorzystać. Ten projekt już właśnie jest, jeżeli student jest już gotów, to jest przygotowywany w trzy D, jeżeli nie, to projektuje jakby na miarę swoich umiejętności. To jeszcze nie jest moment, kiedy to trzy D jest wymagane, ale jeżeli ktoś już umie, to proszę bardzo, jak najbardziej, jak najbardziej może. Kończy się wszystko planszą, modelem, który widzicie właśnie. A na drugim, na drugim semestrze projektujemy już właśnie obiekty bardzo konkretne, na konkretne jak gdyby zapotrzebowanie, no, głównie Bydgoszczy, ale pewnie wyjdziemy poza Bydgoszcz, bo takie, takie zgłoszenia są i myślę, że, że będziemy tutaj naszą strefę wpływów zdecydowanie rozszerzać na region i jeszcze dalej. Dziękuję.